Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly. For your life.
Po upadku Imperium Rzymskiego nastał okres wędrówki ludów oraz formowania się nowych państw. Do takich należało państwo Franków, rządzone przez Karola Wielkiego, który rozszerzył władzę na wschód, jednocząc pod swymi rządami terytoria obecnej Francji, Niemiec oraz Włoch. W osiemset czterdziestym trzecim roku Imperium Karolingów zostało podzielone między trzech wnuków Karola Wielkiego. Podczas gdy Karolingowie nadal rządzili jego zachodnią częścią, na początku dziesiątego wieku niemiecka, wschodnia część państwa przeszła pod władzę dynastii saskiej. Król niemiecki Otton pierwszy starał się odnowić imperium Karola Wielkiego, lecz przyszło mu się zmierzyć z hordami madziarskich wojowników dokonujących niszczących najazdów na dawne imperium Karolingów. W dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku najechali oni Bawarię i oblegli Augsburg. Do walnej bitwy doszło na Lechowym Polu. Wojska saskie pokonały Madziarów. Zakończyło to ostatecznie ich najazdy i wzmocniło władzę Ottona w Niemczech. Wcześniej zaś, bo w siedemset trzydziestym drugim roku doszło do słynnej bitwy pod Poitiers, gdzie wojska Franków, którymi dowodził Karol Młot, pokonały wojska arabskie, zatrzymując ich ekspansję w głąb Europy. Bitwa ta jest zaliczana do ważniejszych bitew w historii świata. Na północy Europy rządzili zaś Wikingowie.
Impreza w Brusach jest to impreza organizowana przez grupę Truso. Jedna z naszych pięciu imprez, którą realizuje drużyna Gautar z Brus. Przyjeżdżamy tu jako trochę organizatorzy, trochę jako goście. Gospodarzem jest nasz przyjaciel Jędrzej, jeden z jarlów grupy Truso. Jest to impreza, która ściąga pasjonatów historii z północnej Polski.
Jest ona cudownie, wspaniale położona w lesie, koło kręgów kamiennych, miejsca klimatycznego, wręcz sakralnego, gdzie czuje się klimat historii. Wspaniałe gospo-, gospo-, gospodarskie podejście, przyjęcie przez gospodarzy tutejszych Kaszubów. Najważniejszym elementem tej imprezy, w ogóle imprez wikińsko-słowiańskich, są bitwy i turnieje indywidualne i grupowe. Bardzo ciekawym elementem jest bitwa na moście, polegająca na tym, że drużyny sześcioosobowe walczą na takim wymyślonym moście, próbują go zdobyć, pokonać i drużyna, która przegrywa, no, ginie. No i potem wielka bitwa, gdzie stają naprzeciwko siebie dwie drużyny. No, walka jest bardzo ostra, na pograniczu bezpieczeństwa. Staramy się mocno chronić dłonie, głowy, szyję, kolana. Owszem, zdarzają się kontuzje, ale no, nie jest to bardzo poważny problem. Walczymy na poważnie. Broń jest stępiona, włócznie ścięte mają groty, ale tak ogólnie rzecz biorąc jest to walka prawie jak prawdziwa. Niedaleko Elbląga jest takie czarowne miejsce nazywane Troją Północy. Jego ślady znaleziono w zapisach angielskiego króla Alfreda Wielkiego, gdzie jest opis podróży podróżnika z dziesiątego wieku Wulfstana do miejsca zwanego Truso. W opisie wynika, że to było potężne miasto leżące gdzieś w okolicach Elbląga. Zapiski zostały znalezione czterysta lat temu i są takim śladem, jak, jak dla psa zapach, trop, który archeolodzy podjęli, niemieccy historycy wcześniej szukali tego miejsca, nie mogli znaleźć i przez wiele, wiele wieków szukano tego miejsca, gdzie było to, to Truso, które było opisane w, tej, w tym opisie. I w osiemdziesiątym drugim roku elbląski archeolog Marek Jagodziński znalazł to miejsce. I okazało się, że znalezisko przerasta wyobrażenie, że był wielki, potężny port, jeden z największych portów miast północnej Europy, nad Morzem Bałtyckim. W tej chwili się szacuje, że miał około dwudziestu hektarów, gdzie były baseny portowe, gdzie było rzemiosło, handel, kwit, gdzie utrzymano kontakty, znajdowano tam towary i z Egiptu, i z Anglii, i z Danii, i z Kijowa. Praktycznie biorąc, tak jak w współczesnej Europie, nie było granic. Przyjeżdżano, handlowano. To było bardzo ciekawe miejsce, bo ono znajdowało się na pograniczu Prusów i Słowian. Dokładnie to była granica i w tym miejscu usadowiło się takie centrum handlowe wikingów. Yy, wikingów. My myślimy o wikingach jako o barbarzyńcach, takich, którzy rabowali, mordowali. Owszem, bardzo często to robili, ale też tak naprawdę wikingowie to byli przede wszystkim kupcami, rzemieślnikami kupcami, ale głównie kupcami. I to przypomina dwudziesty pierwszy wiek. Jest miejsce, gdzie dobrze idzie handel, zakładamy filię, rozkręcamy, okazuje się, że idzie dobrze, osadzamy się, budujemy tam nasz, na, na, nasz koncern. Tak to wyglądało w średniowieczu. Przybyli wikingowie, najpierw przypłynęli na jedno targowisko, pohandlowali, okazało się, że handel idzie dobrze, są klienci, są Prusowie, są Słowianie, jest towar, są niewolnicy do kupienia, jest, yy, są skóry, jest miód, jest mnóstwo, mnóstwo rzeczy, które można zawieźć do Anglii czy do Danii.
No i biznes się kręci, bo się okazało, że warto tu się osiąść na stałe. I tak wikingowie zadomowili się w, w Truso i powstał wielki ośrodek handlowy, takie współczesne centrum handlowe. Grupa Truso w głównej mierze odtwarza wikingów, a że Truso było takim miejscem spotkania kultur. Mamy też i Słowian, i Prusów. I praktycznie biorąc jesteśmy drużyną taką wielonarodościową w sensie odtwarzania, bo i Prusowie, i kultura Prusów, i kultura wikingów, i kultura Słowian jest dla nas bardzo, bardzo ważna, bo w Truso też kultury się spotykały i tworzyły taką wspólną całość. Idea Truso okazała się zaraźliwa. Wielu ludzi, którzy przeczytali tą historię, dowiedzieli się o wykopaliskach, zapragnęli czegoś więcej. Zaczęli odtwarzać historię właśnie wikingów z Truso. Idea była zaraźliwa. Od paru osób okazało się, że ta idea już w tej chwili zaraziła sto dwadzieścia osób. Jest to sześć drużyn. Jest to taki sojusz drużyn zaprzyjaźnionych z Olsztyna, Braniewa, Elbląga, Pruszcza Gdańskiego, Gdańska i właśnie tu stąd z Brus, gdzie w tej chwili jesteśmy. Utożsamiamy się z Truso, odtwarzamy historię tego miasta. Jest drużyna bojowa, rzemieślnicy, zespół muzyczny, tancerze. Mamy doskonałego rzemieślnika, mistrza obróbki bursztynu, koleżanka pisze ikony, jest bednarz. Zaprzyjaźnioną łódź wikingów Welet, na której mam przyjemność pływać. Praktycznie biorąc, odtwarzamy historię dziesiątego wieku w komplecie. To, co było, tak jest, przyjeżdżamy i tak naprawdę najważniejsze na tych imprezach je, najważniejsze w tych imprezach jest klimat i radość bycia ze sobą, odtwarzania historii i miejsca, gdzie czujemy się ze sobą dobrze i gdzie wszyscy jesteśmy, jesteśmy przyjaciółmi.
Jak mysia lubimy, rybko moja rybko, teraz ja na tebe. Посмотри ты бридко, teraz ja na tebe. Посмотри ты бридко.
Я представитель клуба КАУП из Калининградской области, города Калининграда.
Jestem przedstawicielem grupy rekonstrukcji historycznej K U P z obwodu kaliningradzkiego.
Мы занимаемся исторической реконструкцией эпохи викингов
Zajmuję się okresem, w którym żyli wikingowie, czyli okresem od dziewiątego do jedenastego wieku naszej ery.
девятого, середины одиннадцатых веков. Представляем здесь нашу дружину КАУП в составе сейчас тринадцати человек, который приехал на этот замечательный фестиваль, на который мы приезжаем уже три года, где нас всегда встречают наши добрые друзья из клуба «Брус» и других польских замечательных клубов.
Nasza grupa składa się z trzynastu członków. Na tej pasjonującej imprezie jesteśmy już trzeci raz. Tutaj mamy możliwość spotkania się z naszymi dobrymi przyjaciółmi z Brus oraz z kolegami innych grup rekonstrukcyjnych.
Ну, атмосфера прекрасная, прекрасный климат, соревнования.
Panują tu przyjazne stosunki, a atmosfera jest przecudowna.
Все, все, что нужно для хорошего фестиваля. А в Калининградской области, в Зеленоградском районе, недалеко от моря, находится Балтийская археологическая экспедиция, которая ведет раскопки в местах захоронения скандинавской, скандинавской дружины, скандинавского поселения.
W powiecie kaliningradzkim, niedaleko morza, działa bałtycko-filologiczna ekspedycja, która zajmuje się sprawami dotyczącymi epoki wikingów.
И, соответственно, мы занимаемся основной частью именно данным, данным поселением. Также у нас проходит каждый год фестиваль КАУП на которых мы зовем тех же самых наших друзей, к которым приезжаем и мы.
Co roku odbywa się tam Festiwal Kałp, na który przyjeżdżają nasi koledzy z Polski.
В России тоже довольно сильно развита историческая реконструкция, но, соответственно, уже большим упором не на скандинавов, не на викингов, а на славян, восточных славян.
Również w Rosji odbywa się wiele interesujących festiwali, lecz dotyczą one wschodnich Słowian.
В России довольно большое количество различных фестивалей в разных регионах страны.
Jednym z nich jest festiwal podmoskiewski oraz Izborski.
Ну, самые большие, которые я знаю, это Подмосковье, фестиваль «Городецкое гульбище», который собирает многие сотни людей, десятки прекрасных клубов, а также фестиваль, который проводится в городе Ельце, который называется Руза, который тоже собирает большое количество людей.
W Rosji jest dużo festiwali. Kraj ten jest tak olbrzymim obszarem, że nie wszyscy mogą na nie dojechać.
Но так как Россия большая страна и не всегда люди могут доехать через многие-многие сотни километров, поэтому фестивалей, соответственно, много.
W Rosji dużą wagę przywiązuje się do szczegółów oraz do badań etnograficznych. W Polsce jest większy nacisk na widowiskowość, a mniejszy na prawdę historyczną.
То отличие польской реконструкции от реконструкции российской, по моему, опять же, мнению, в том, что русская реконструкция, она более ортодоксальна, по моему мнению, потому что стараются больше. Здесь больше это, конечно, шоу, прекрасный отдых, прекрасное проведение времени. Конечно, можно увидеть некоторых людей, которые одеваются в псевдоисторические костюмы, но на самом деле это не так уж и важно, наверное, для этого человека.
Jestem znikąd. Jestem nomadem. W życiu i w tym, co robię. A skąd się to wziąłem? Moją pasją są konie, moją pasją jest walka konna. Zajmujemy się kaskaderką konną, zajmujemy się walką z konia. Jestem członkiem grupy rekonstrukcji historycznej Jantar. Uczyłem się podglądając, podglądając się ze starych filmów pana Wajdy. Nauczyłem się również od kilku ludzi, którzy zajmują się kawalerią w Polsce, między innymi od pana Romana Kusza, od, e, który jest, można powiedzieć, guru, e, jeżeli chodzi o walkę w tej chwili na koniu. E, była to moja pasja, nigdy nie byłem specjalnie jakoś zrzeszony i związany z jakąś grupą. Tworzyłem sobie sam, robiłem sobie to sam i sam trenowałem, sam do pewnych rzeczy dochodziłem. Pokazywałem techniki walki, jakimi najprawdopodobniej posługiwali się jeźdźcy. Ze względów tego się już nie da pokazać, ze względów bezpieczeństwa, atak konnicy na zwarty szyk pieszy. Pokazywałem pewne techniki walki, jakimi mogła się posługiwać w tym czasie jazda. Jakakolwiek, czyli rzucanie arkanem, broń biała, oszczep, czyli najbardziej mobilna broń kawalerii. Znaczy kawaleria, konie Jest to gdzieś jakoś w genach. Mój dziadek był kawalerzystą, był wachmistrzem w pułku ułanów i bardzo krótko miałem okazję rozmawiać z moim dziadkiem, bo umarł jak miałem sześć lat, ale gdzieś, nie wiem, czy w genach, czy ten przekaz, również jakieś wychowanie, gdzieś tam to zostało. Zajmowałem się również wspinaczką wysokogórską. Potem założyłem rodzinę, są to wyjazdy, wyprawy, trwają kilka miesięcy. W pewnym momencie musiałem zarzucić wspinaczkę. Coś musiało mi w życiu zostać. Zacząłem się zajmować tym, co robię w tej chwili. Ktoś jest albo osadnikiem, albo jest koczownikiem z natury. Ja z natury jestem koczownikiem. Z kobietą, z którą się związałem, musiała to wziąć pod uwagę. Jestem koczownikiem. Uprawiałem, oprócz tego, co robię tutaj no, na dzisiaj, uprawiam również zawody, w których bardziej przyziemne. Byłem kierowcą ciężarówki, w tej chwili jestem monterem żurawi wysokościowych. Cały czas y, żyję w drodze. Jestem człowiekiem drogi, nie jestem człowiekiem miejsca. Z takich imprez jak ta, większych, y, które trwają kilka dni, tydzień, są cztery, trzy w roku. W zależności, gdzie mnie zaproszą, gdzie mogę się pokazać. Ludzie, którzy nie, nie wiedzą, nie są fach, fachowcami w tej dziedzinie, nie są w stanie wyłapać błędów, jakie popełniłem, ale ja wiem, jakie błędy popełniłem. Każdy pokaz zostawia doświadczenie. Gdzieś popełniłem błąd, można było to zrobić lepiej.
Na ziemiach polskich do ważniejszych ośrodków naszej państwowości należy osada i gród w Gieczu, gdzie zachowały się fundamenty niedokończonego palatium z drugiej połowy dziesiątego wieku oraz relikty kamiennego kościoła grodowego z późniejszego okresu. Gród został zniszczony podczas najazdu czeskiego księcia Brzetysława. Wart zobaczenia jest też położony nieopodal jednonawowy kościół pod wezwaniem świętego Mikołaja z przełomu dwunastego i trzynastego wieku.
Robert Sigmundsson, Towarzystwo Żywej Archeologii z Kalisza, a dokładnie z Grodu Pierwszych Piastów na Zawodziu w Kaliszu. Ehm, najstarszego miasta w Polsce. Kalisz nazywa się najstarszym miastem w Polsce, najczęściej mając na myśli to, że tysiąc osiemset pięćdziesiąt lat temu niejaki Klaudiusz Ptolemeusz, na krok nie ruszając się e, z takiego miejsca zwanym, zwanego Aleksandrią, popełnił dzieło pod tytułem Geografia. I w tejże geografii ówczesnego świata zaznaczył na szlaku bursztynowym, który z nadmorza Bałtyckiego prowadził do Rzymu, zaznaczył tam miejscowość, która się nazywała Kalisja, o której się sądzi, że jest dzisiejszym Kaliszem. No ale jeżeli bierzemy ten fakt pod uwagę, to nie najstarsze miasto, tylko osada I, a w ogóle nie najstarsza, tylko o najstarszej metryce, czyli pierwsza wzmiankowana. Kalisz powinno się nazywać jednak najstarszym miastem w Polsce z uwagi na rolę, jaką odegrał w budowaniu polskiej państwowości. Polski taką, jaką znamy teraz, jaką znamy na co dzień. Um, jesteśmy w Kaliszu właśnie, a dokładnie na Zawodziu, w grodzie Piastów tutaj zbudowanym. Pierwsze drzewa na budowę tego grodu zostały ścięte w osiemset dwudziestym pierwszym roku. osiemset dwadzieścia jeden jest to jeden z najstarszych grodów właśnie piastowskich zbudowanych na tych terenach. Mówiło o pierwszej stolicy Polski, to najczęściej się wspominało Gniezno. W nowszych e, publikacjach mówi się o e, poznańskiej metropolii, że znaczeniem e, nie ustępowała być może nawet późniejszej właśnie metropolii gnieźnieńskiej. Natomiast profesor Buko e, wskazuje na e, znaczący właśnie fakt, że jego zdaniem najprawdopodobniej to tutaj właśnie Piastowie stąd się wywodzą i stąd dokonali ekspansji na północno-zachodnią Wielkopolskę, a dopiero później na resztę kraju. E, jesteśmy w ogóle w chacie Kowala, chociaż ta od, od trzech sezonów jest znana jako chata Wikinga, a dokładnie Warega, Roberta Sigmundssona, i to właśnie jestem ja i miło mi Państwa tutaj powitać. Um, no to teraz trzeba byłoby się zapytać, co w grodzie pierwszych Piastów robią wikingowie, czy Waregowie, czy jakby ich tam zwał. No, Mieszko pierwszy, cóż on takiego dokonał? Otóż był pierwszym, który w odróżnieniu od swoich atentatów zdobył i utrzymał władzę nie tylko w jednym i kilku ościennych plemionach. Tych plemion robił całe wielkie mnóstwo. Wojował z Mazowszanami, z Pomorzanami i znaczny obszar, który zgromadził pod swoim władztwem, stał się zalążkiem polskiego państwa. Pytanie, jak on tego dokonał? Zatrudnił sobie za to sześciuset chłopa bitnej, ciężko zbrojnej skandynawskiej piechoty. I w tej części Europy nazywało się ich waregami. Takiego warega właśnie ja rekonstruuję. No i Mieszko tą gwardią wareską rozjeżdżał wszystkich opornych i tak udało się zbudować wolną Polskę. Co robił Mieszko? Podjeżdżał pod taki Poznań i mówił: albo się poddacie, albo was spalimy. No i co, poddał się ten Poznań? No nie poddał się i dlatego Poznań został spalony, później odbudowany i już z książęcego nadania Mieszko rozdzielał włości i przywileje. Taki sam los spotkał wiele innych e, ważnych miejsc. Gniezno, jeden z największych grodów ówczesnych w Grzybowie. Jedyny gród, który nie został spalony przez Mieszka, dokładnie jedyne dwa. To jest ten, w którym się znajdujecie, Kalisz i jeszcze jeden niedaleko stąd w Gieczu. Pytanie, dlaczego Mieszko nie spalił Kalisza i Giecza? No, zdaniem profesora Buko właśnie nie musiał ich palić, bo były jego własne od samego początku. I to stąd Piastowie wywędrowali i dokonali ekspansji na północno-zachodnią Wielkopolskę, a później na resztę kraju.
Te, a wszystko za sprawą skandynawskich właśnie, wareskich wojowników. Wielu władców ówczesnej Europy miało skandynawskich najemników. Korzystał z nich cesarz Bizancjum, Kijów, skąd pochodzą moi przodkowie, to była dziura zabita dechami, dopóki w ósmym wieku nie zaczęli się tam osadzać e, Skandynawowie i to oni uczynili z Kijowa główny ośrodek handlu, przede wszystkim niewolnikami. Jedne z pierwszych wzmianek w ogóle o naszym państwie, o państwie Mieszka, pochodzą z pism Ibrahima ibn Jakuba. Był to żydowski kupiec, który właśnie na tymże trakcie od Kijowa i tam dalej prowadzącym niewolnikami łapanymi przez Skandynawów handlował. Wymieniało się je na zboże, które było potrzebne do utrzymania rosnącej skandynawskiej populacji, na srebro, które było w wielkim poważaniu wśród Skandynawów. Pierwsza dynastia, która rządziła Rusią, Rurykowicze, to są potomkowie Rurika, o którym wiemy, że był Skandynawem, pochodził z okolic dzisiejszej Jutlandii. A sama nazwa Ruś być może, a nawet dość prawdopodobnie pochodzi od skandynawskiego słowa e, rusmen, oznaczającego właśnie tychże wojowników, którzy na drakkarach wiosłowali. Natomiast jak się mówi o tych związkach między Skandynawią a, a państwem właśnie Mieszka czy Bolesława Chrobrego, to trzeba pamiętać o tym, że to były e, związki bardzo silne, ale na równym poziomie, równych partnerów i w dwie strony funkcjonujące. Natomiast zajmujemy się rekonstrukcją nie tylko e, rzemiosła wojennego, bo tutaj właśnie na, na, w Grodzie Piastów, na Zawodziu w Kaliszu, Towarzystwo Żywej Archeologii, które reprezentuję, zajmuje się rekonstrukcją wielu innych ciekawych właśnie rzemiosł. Najbardziej jesteśmy dumni z naszego programu rekonstrukcji ceramiki. Zajmujemy się, zajmujemy się na przykład dziegciarstwem, kowalstwem. Rusza właśnie w tej chwili zrekonstruowana u nas tutaj kuźnia. Zajmujemy się syceniem miodów, bartnictwem. Próbujemy właśnie w tej chwili nie tylko zrekonstruować barcie, ale je również zasiedlić. Może w przyszłym sezonie się to uda. Zajmujemy się produkcją potażu, ale zajmujemy się też właśnie i rymarstwem, i płatnerstwem, co by sobie właśnie zrobić uzbrojenie, zrekonstruować w miarę wiernie takie, jakim posługiwali się nasi przodkowie. Tym wszystkim zajmuje się Towarzystwo Żywej Archeologii. No a wszystkie te nasze działania służą jednemu: popularyzowaniu wiedzy o, o naszym grodzie i o tym, jak nasi przodkowie żyli.
Do największych portów bałtyckich i ośrodków handlowych wczesnego średniowiecza w Europie zaliczał się niewątpliwie wikingsko-słowiański gród Wolin, zwany również Jomsborgiem lub Winetą.
Drodzy bracia, piętnasty festiwal uważam za otwarty!
Jesteśmy w miejscu, które, które gości ludzi na piętnastym Festiwalu Słowian i Wikingów. Festiwal, w którym stowarzyszenie ma znaczną rolę, jest e, współorganizatorem i e, zajmuje się częścią historyczną doboru, doboru uczestników. E, robimy selekcję pod względem historycznym, e, merytorycznym, e, jak i psychologicznym. Ludzie, którzy tutaj przyjechali, przyjechali z dwudziestu czterech krajów. Są to ludzie, są to pasjonaci, którzy kultywują historię wczesnego średniowiecza. Cóż można zobaczyć w tym miejscu? W tym miejscu jest bardzo ciekawa rzecz, bo to się dzieje w Centrum Archeologii Eksperymentalnej, które tworzy stowarzyszenie. Stowarzyszenie jest to grupa zapaleńców, ludzi, którzy, wolontariuszy, którzy kochają to miejsce, kochają i wiedzą o sile, o sile historii, którą, którą to miejsce ze sobą niesie. I w związku z powyższym budujemy tutaj centrum, budujemy tutaj część osady Wolina z wczesnego średniowiecza, które możemy zobaczyć na planach archeologów, którzy nam pomogli w tym momencie i dali nam możliwość pokazania, jak wielkim był, był ten, to miejsce, jakie wielkie było we wczesnym średniowieczu. Robimy tylko taką namiastkę, bo faktem takim ciekawym jest, że dziś miasto Wolin liczy pięć tysięcy mieszkańców, tak? A we wczesnym średniowieczu y, około ośmiu do dziesięciu tysięcy, czyli, czyli było to jedno z bardzo y, cywilizowanych miejsc na świecie. Miejsce, w którym się przecinały szlaki kupieckie i wędrówki mnichów, e, ludzi, którzy poznawali cywilizację i świat. Tak? Wyobraźmy sobie, że e, aby jechać do Hedeby, szło się e, dziesięć dni na przykład konno, albo cztery dni i noce łodzią. Czyli taki wizerunek musimy sobie zobaczyć, że, że miejsce, w którym e, to się dzieje, jest to miejsce historyczne. Miejsce, w którym e, tutaj stoimy, zaraz za chwileczkę będzie bitwa, która, która jest turystycznie bardzo ważna, bo jest to atrakcja, ale również są rzemieślnicy, którzy pokazują przez cały dzień swój kunszt, swoje narzędzia i umiejętności, tak? Czyli, czyli e, zaprosić wszystkich to jest mało. Ja ze swojej strony powiedzieć, co mógłbym zaprosić, co mógłbym polecić, jest dla mnie trudne, bo ja uwielbiam to wszystko. W związku z tym, że selekcjonowałem z przyjaciółmi ludzi, którzy tu mają przyjechać, pokazują to wszystko perfekcjonalnie. Przyjechali tu ludzie z dwudziestu czterech krajów, tak? Czyli jest to wschód, zachód, północ, południe. Są Węgrzy, Czesi, Białorusini, Rosjanie, są Niemcy, Szwedzi, czyli wszyscy dookoła naszego kraju. Nasi sąsiedzi z daleka i bliska. Jest to multikultura i ten festiwal jest taką, e, taką odskocznią ludzi, którzy przyjeżdżają ze wschodu po to, żeby poznać kulturę i etnografię Z zachodu, a ci z zachodu bardzo chcą do tego, aby, aby ci ludzie, którzy przyjechali ze wschodu, jak Białorusini, Rosjanie, mają jeszcze w swoich korzeniach bardzo intensywną etnografię. Ci ludzie są dobrymi rzemieślnikami, to nie zaginęło tylko na papierze i, i musimy to odtwarzać. U nich jest to na, na co dzień jeszcze do, do zobaczenia, tak? Czyli, czyli e, ta rzecz, którą tutaj robimy, jest nie tylko zabawą dla turystów, ale również jest e, multikulturą, która powoduje, że, że te wszystkie kraje, które przyjechały, jak Węgrzy, którym e, sam osobiście jestem zafascynowany, ludzie, którzy mają inną etnografię, mają jurty, niby z daleka, ale również i z bliska. Czech, Węgier, dwa bratanki, tak? Polak, Węgier, dwa bratanki, to się przyjęło tak zewsząd. Chodzi o to, że ten, ten festiwal powoduje to, że przyjaźń i szacunek i każdy chce pokazać swoje, swoje do, dokonania, swoje, swoje, swój folklor, tak? Patrząc z mojej skromnej osoby, jestem człowiekiem, który w stowarzyszeniu jest odpowiedzialny za, za moim zdaniem dużą rzecz, również jeżeli chodzi o wojowników, o te walki, o, o turnieje i się zajmuje. Wojownicy po prostu dostają e, takiego e, ducha, które powoduje, że oni są demonami. Naocznie możemy zobaczyć, co znaczy berserker. Berserker to był wojownik, który w negliżu szedł do walki na śmierć, pewien tego, że zginie, ale, ale był dla swoich przyjaciół takim wzorcem, że, że tak powinno się ginąć, tak? Z chwałą e, i, i z dumą. Czyli e, już od razu kodeksy, które później rycerstwo i cała armia, e, całe militaria się wzorowały na tych pierwszych, takich wstępnych. Także wszyscy ci ludzie, którzy przyjeżdżają do nas, są ludźmi, którzy, e, którzy bardzo serio biorą to, co przedstawiają. To, to nie jest zabawa, to nie jest Disneyland, to są ludzie pasjonaci, którzy oddają swój wolny czas, całe życie swoje po to, żeby przekazać państwu to, jak można było żyć w tamtym czasie. Nie możemy powiedzieć, że tak wyglądało na pewno, tak? Nie możemy powiedzieć, że, że, że tak to było na sto procent, bo ani historyk, ani archeolog nie może nam powiedzieć. Znajdujemy szczątki wczesnego średniowiecza i jest to takie miejsce, że my, jako pasjonaci i e, grupy, grupy e, odtwórstwa historycznego powodujemy, współpracujemy z, z, z naukowcami, tak? Czyli wojowie, jeżeli w nich wstępują demony, to jest tylko na przekazach i sagach skandynawskich, jak wojownicy walczyli. Myślę, że walczyli i ci tutaj godnie. Stawiają w nich demony, wchodzą niedźwiedzie, wilki w ich, w ich ciała, to są, to są, to, to jest walka, oni się przemieniają. Nakładają skóry zwierząt, tak, w których chcieliby się stworzyć, czyli są włócznie, są topory. Ci ludzie, Ci ludzie naprawdę, jeżeli mieliby obronić swój, swoje domostwo, to myślę, że w ten sposób by bronili, gdyby, gdyby nie mieli, gdybyśmy nie mieli e, wojska w cywilizowanym świecie, tak? Czyli ta cała, ta cała otoczka tego, którą najbardziej e, lubią turyści, czyli te bitwy i walki, ten, ten szał e, wojowniczy, e, jest bardzo widowiskowy. Natomiast jeszcze, oprócz wojowników są i rzemieślnicy, są kobiety, dzieci, czyli można zobaczyć wszystko w tym skansenie. Jeżeli chodzi o wojowników, to wydaje mi się, że ci mężczyźni, e, mogąc i chcąc e, kultywować i być prawdziwymi wojownikami, starają się tak wcielić w tą, w tą rolę, że e, e, naprawdę e, przeciąga ich e, na złą stronę ten demon, który w niego wstępuje. Wbijają kolczyki, zapuszczają brodę i długie włosy, tak jak było kiedyś.
Z każdym rokiem dowiadujemy się o coraz to nowych znaleziskach i odkryciach archeologicznych, będących źródłem inspiracji dla współczesnych odtwórców historycznych i rekonstruktorów przeszłości. Powstają nowe skanseny, odbywa się coraz więcej festynów i pikników archeologicznych. Wszystko to służy pogłębianiu wiedzy i świadomości historycznej oraz nauce szacunku dla naszych przodków.